Pani Marszałek, Wysoka Izbo, padły tutaj bardzo dziwne słowa od pani marszałek Kidawy-Błońskiej, od paru osób, które zabierały głos, mówiąc, że kłamiemy, że zatajamy informacje o liczbie testów. No, albo państwo nie słuchacie mediów, albo państwo nie chcecie ich słuchać, albo państwo wprowadzacie w błąd wszystkich Polaków. O liczbie testów, którą rozdysponowaliśmy do wszystkich laboratoriów, ja mówię od wielu, wielu dni. sto tysięcy, dwieście tysięcy, pięćset tysięcy, maseczki, testy, rękawiczki. To oczywiście można tego nie słuchać, można mówić, że wprowadzamy Polaków w błąd. Myślę, że Polacy nas ocenią w tym zakresie. Jeżeli mówimy o tym, ile testów rozdysponowaliśmy po laboratoriach, mówimy o tym regularnie. sto tysięcy testów już poszło do laboratoriów, kolejne pięćdziesiąt paskowych będzie wprowadzone jutro. My naprawdę tutaj nic nie próbujemy zatajać, nic nie próbujemy oszukiwać. Wydaje mi się, że to takie uwagi w sytuacji dzisiejszej, jaka jest Polska, są po prostu trochę nie na miejscu. Natomiast, szanowni państwo, wydaje mi się, że sytuacja dzisiejsza, kiedy wszyscy się gromadzimy na tej sali, patrzę na tą salę parlamentu, gdzie siedzimy w odległości kilku metrów od siebie, szkoda, że nie doszliśmy do konsensusu, że możemy to zrobić zdalnie. Część z państwa nosi maseczki, rękawiczki. Oczywiście każdy ma prawo bać się o siebie, każdy ma prawo odczuwać strach, bo sytuacja jest niecodzienna i myślę, że to jest czas, kiedy powinniśmy zamiast dyskutować partyjnie, dyskutować politycznie, co kto komu zarzuca, powinniśmy raczej dyskutować, w jaki sposób tak usprawnić nasz system, tak, tak kierować tym systemem gospodarczym publicznej służby zdrowia, prywatnej służby zdrowia, wszystkich medyków, żeby Polacy czuli się bezpiecznie, żeby wprowadzać atmosferę taką, nie gdybania, nie mówienia, że będzie świetnie, bo nie będzie świetnie. Będzie wzrastała liczba chorych. Będziemy mieli coraz więcej osób umierających. Tak jest wszędzie. Jedyne, co my możemy zrobić, to ograniczyć tę liczbę. Ograniczyć poprzez nie przychodzenie w miejsca, gdzie nie musimy. Nie chodzenie po ulicach. Chodzenie do pracy. Chodzenie do pracy, gdzie jest to niezbędne. Medycy pracują i narażają swoje zdrowie i życie. Tutaj posłowie też. Członkowie rządu również. No są miejsca, czy kierowcy autobusów, są miejsca, gdzie musimy pracować.
Natomiast, szanowni państwo, myślę, że czas jest na to, żebyśmy wszyscy wspólnie starali się wypracować najlepsze mechanizmy, które obronią polską gospodarkę, które obronią nas wszystkich, w tym które ochronią i naszą służbę zdrowia. Dzisiaj, jak wiecie państwo, wylądował samolot z Chin z transportem dużym środków ochrony osobistej. Żadne instytucje, w tym instytucje międzynarodowe, nie zapewniły nam na dzisiaj środków ochrony osobistej. Jesteśmy, jesteśmy w tym zakresie odpowiedzialni, odpowiedzialni za to, co my robimy. To my wszyscy, nie mówię tutaj o rządzie, my wszyscy jako państwo i bardzo dziękuję wszystkim ludziom dobrej woli, bo tacy są, którzy pomagają nam, pomagają nam wszystkim, pomagają szpitalom, pomagają medykom, pomagają laboratoriom, ale też w transporcie miejskim, pomagają w cateringu dla miejsc, które muszą pracować, żebyśmy wszyscy wyszli z tego obronną ręką. Za co bardzo dziękuję. Myślę, że czas jest na to, żeby szybko przeprocedować wszystkie niezbędne akty prawne, które są potrzebne do tego, żebyśmy funkcjonowali jako państwo. I myślę, że dzięki temu, dzięki bardzo racjonalnej i odpowiedzialnej postawie będziemy mogli funkcjonować jako Polska, jako polski naród w kolejnych latach. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie ministrze. I jeszcze pytanie, pan poseł Krzysztof Bosak.